Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka A S G Maniaka. W dzisiejszym odcinku będę udawał taktycznego drwala, bo mój mundur został sobie we Wrocławiu i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać coś, co sobie kupiłem, a co będziecie mogli wygrać. Ale wygrać, żeby wygrać, to musicie mnie śledzić na Facebooku. Link macie w opisie i tutaj, tak więc możecie zostawić łapkę i śledzić, bo będą tam konkursy fajne na repliki. A w środku mamy, moi drodzy, za chwilę wam pokażę, A G M A zero zero trzy, czyli według wielu airsoftowców uważanych za jedyną słuszną replikę, która jest tania, a w miarę dobra. Chociaż ostatnio miałem okazję gadać z wieloma ludźmi i powiedzieli, że ostatnia generacja, ostatnia seria A G M-ów troszeczkę się stoczyła. Czy to jest prawda, czy nieprawda, zachęcam do własnego poszukiwania źródeł oraz zdań, ale mniejsza z tym, dzisiaj sobie zrobimy właśnie pokaz oraz recenzję, co taki shotgun za siedemdziesiąt złotych może zrobić w świecie A S G i czy jest to nadal zabawka odpustowa, czy może coś więcej. Zapraszam do oglądania. Więc oczywiście musimy sobie zacząć od unboxingu, ponieważ jak sami widzicie, wszystko jest nówka sztuka i nawet jeszcze nie otwierane. Jeśli chodzi o A G M A zero zero trzy, w środku dostajemy oczywiście kartonowe pudełko, do tego jakaś instrukcja, żeby nie strzelać pewnie do ludzi i co ciekawe tarczę strzelecką. A tak, nie strzelaj sobie w oko, nie strzelaj w drzewo, a jak już to miej okularki, nie strzelaj z ludźmi, nie strzelaj w ludzi ze zwierzętami i tak dalej. Ogólnie mówiąc, fajna opcja, zawsze warto takie coś przeczytać, więc nie strzelajcie do ludzi. Ale mniejsza z tym. Musimy zobaczyć, jak to wszystko oczywiście działa i co dokładnie znajduje się w naszym zestawie. A w naszym zestawie widzimy kolbę, ponieważ mamy tutaj wersję long, jest również wersja short, ale o tym jeszcze powiem oczywiście potem. Szybką ładowarkę, magazynek jeden, magazynek drugi oraz magazynek trzeci. Dodatkowo widzę tutaj kulki, które to pewnie są jakimiś złomowatymi. Ba, te kulki są brudne. Jak kulki mogą być brudne? Przecież to są nowe kulki. Mniejsza z tym, mamy jeszcze również brudne kulki, których lepiej nie używać. Myślę, że nie zostało mi nic innego, jak to wszystko rozpakować i połączyć w jedno. Dobra, śmieci do plecaka, żeby nie było, jestem porządnym obywatelem, w lesie nigdy nie śmiecę i wam też nie radzę. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze cztery śrubki i śrubokręt, żeby naszą kolbę połączyć z resztą. Więc może zaczniemy właśnie od tego, wyjmujemy naszego A G M A. Mamy tutaj również wycior, zawsze przydatna rzecz. Wtedy, kiedy się przydaje, zawsze go nie mamy obok. Więc zaczniemy sobie od połączenia naszej repliki. Trzeba powiedzieć śmiało, że kolba tutaj dosyć sporo waży. To wystarczy po prostu wsunąć. Ok, udało się wsunąć. No a teraz wystarczy to po prostu przykręcić. Jak sami widzicie, wszystko już jest gotowe. Jeśli chodzi o samą replikę, tysiąc siedemset gramów waży, ponad dziewięćdziesiąt dwa centymetry długości, w pełni regulowany hop-up, który o dziwo bardzo fajnie działa. Przeładowywujemy w bardzo prosty sposób.
I strzelamy oczywiście spustem. Jak to w każdej normalnej, normalnej replice bywa. Jeśli zaś chodzi o samą replikę, no to mamy tutaj ponad trzysta F P S-ów, więc w teorii bez problemu powinniśmy móc strzelić na około trzydzieści metrów. Tak przynajmniej mi się wydaje. Oczywiście magazynki zwykłe, low capy, a do środka wchodzi około piętnaście kulek. Sprawdźmy to. Ale żeby nie być amebą, mamy szybką ładowarkę, więc wykorzystamy ją. Ok, pierwszy magazynek naładowany. Naładujemy sobie wszystkie trzy, bo i tak sobie jeszcze dzisiaj trochę postrzelamy. Magazynki naładowane, okularki założone, można wszystko wkładać i zobaczyć, jak to wszystko działa. Wow, strzeliło mi teraz trzema kulkami naraz. Okej, już działa dobrze. Wśród Was pewnie znajdą się osoby, które zapytają, czy można tutaj zamontować jakiś kolimator. Odpowiedź mi brzmi tak, tylko musisz mieć coś w głowie, żeby go jakoś po prostu tutaj zamontować. Możemy tutaj oczywiście zrobić coś wiertarką, możemy coś tutaj przymocować, możemy tutaj to zrobić na klej, ale najłatwiejszym sposobem jest nasz kolimator za siedemnaście złotych i taśma izolacyjna, ponieważ każdy szanujący się airsoftowiec zawsze w plecaku musi mieć taśmę izolacyjną. Oczywiście w kilometrach, a nie taką jakąś pojedynczą sztukę. Polecam żółto-zielony kamuflaż, bo to jest kamuflaż. Nasz kolimator wystarczy po prostu ustawić i jakimś cudem zakleić go taśmą, co może być trudne. No i teraz wystarczy to po prostu dobrze i mocno obwiązać. No i jak sami widzicie, po minucie roboty mamy już nasz kolimator na naszym taktycznym shotgunie, więc czas go trochę przetestować. Dobra, moi drodzy, tak więc czas na test. Nie lubię tarcz strzeleckich, bo w takim wietrze to są niekontrolowane warunki, to jest trochę bieda, więc postrzelamy sobie do balonów. Pierwszy jest tam, pięć metrów przede mną biały, drugi około dwunastu metrów zielony, a następnie jak zestrzelimy ten zielony, to idziemy na jego miejsce i próbujemy trafić tam. Taki mały balonik z wodą, który w tej odległości jest około dwudziestu dwóch metrów od zielonego do zielonego. Tak więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Czuję się jak Rambo. Dobra, więc strzelamy. Oj. Halo? O, naprawiło się. Dobra, idziemy. Teraz strzelamy w zielony. Oj. Oj, coś chyba zepsułem. Halo? Chyba muszę odesłać to na gwarancję. Do tyłu, do przodu, na maksa. Dobra, chyba, chyba naprawiłem. Trafiłem w balon, ale nie pękł. Kurde, przegryw.
Dobra, widzę, że mój tutaj egzemplarz ma jeden problem, ponieważ oczywiście jak się ładuje, to trzeba to potem na maksa dać do przodu. Tylko że czasami magazynek nie załapie i potem nie strzela nasza replika, a powinna. Chyba nie mam kulek. To może być też duży problem. Tak, zmieniamy magazynek. Dobra. Raz trafiliśmy w ten balon. Trafimy i drugi raz. Trafiłem, dobra. Jak sami widzicie i słyszycie pewnie, niestety, ale z takiej odległości balon nie chce nam pęknąć, więc musimy sobie podejść ponownie na pięć metrów. Dalej nie chce pęknąć. Udało się. Dobra, podchodzimy teraz tutaj. No i największy challenge, czyli trafić w ten mały, zielony balon przede mną. Trafić to raz, jak on pęknie, to dwa. Trafiłem obok. Mam problem, bo przez mój kolimator teraz nie da się celować. Koniec kulek, musimy przeładować. To jest dosyć ciekawe, ponieważ dawno, dawno temu, kiedy robiłem jeden film, w którym również miałem A G M-a, udało mi się z czterdziestu pięciu metrów trafić w puszkę po piwie. I ją przewróciło. A teraz mam problem, żeby trafić jakiś mały balon. O, wstyd i hańba. Dobra, mamy dwa magazynki. Powinno starczyć. Podejdziemy sobie na około piętnaście metrów. I teraz zobaczymy. Tak blisko. Jejciu!
Może ja to zmontuję, bo <laughs> pół centymetra od celu ciągle jestem. Gdyby to był człowiek, to już dostałby dwadzieścia razy i nawet by nie terminatorzył. A teraz nie mogę trafić w balona. Zrobimy taki challenge. Co ma każdy magazynek, mogę podejść pięć kroków, żeby go przynajmniej przebić. No teraz to już jestem na jakichś ośmiu metrach chyba. Ała! Dostał balon. Znowu dostał balon. I znowu dostał balon. No nic, moi drodzy, niestety, ale mam za bardzo wytrzymałe balony. Więc musimy trafić z bliska. No nie! Trafiłem. O kurde, ale fajnie. Ej, leje na mnie! Oła! <laughs> Co ja robię w życiu? No. Udało się. Zabiliśmy trzy balony. To znaczy, że ta replika jest nawet okej. Więc myślę, że czas na krótkie podsumowanie. A G M jest repliką fajną, zrobioną dosyć dobrze, chociaż wiadomo, że jest to nadal chiński odlew nie wiadomo czego, jednak mimo wszystko spasowanie jest ok. Jedyna część, która się rusza, to oczywiście rączka do przeładowania, co jest dosyć logiczne, a jest nawet tutaj dosyć fajna i miła kolba. Jest również tak zwana wersja short. Czym ona się różni? A tym, że nie ma kolby, a zamiast kolby mamy zwykły chwyt pistoletowy. Ja wolę długą wersję, można sobie fajnie oprzeć o ramię, no i oczywiście strzelać. Jeśli zaś chodzi o zasięg, bez żadnego problemu, z trzydziestu metrów możemy trafić w przeciwnika i to dosłownie tak, że po prostu zrobimy tak i strzelimy. Nasze kulki lecą naprawdę daleko i fajnie. I oczywiście mamy tutaj również działający hop-up, tak więc to również jest jak najbardziej plus. Jeśli sobie go dobrze ustawicie tak jak ja, to kulka leci idealnie prosto i jest to oczywiście bardzo fajna zabawa. Koniec kulek. Rambo! Koniec, koniec kulek. Koniec wygłupiania się. Więc wracając właśnie do podsumowania, za siedemdziesiąt złotych jest to na jak najbardziej fajna replika i przy okazji możecie nawet na niej zamontować kolimator, który muszę wyłączyć, żeby bateria mi się nie skończyła. Oczywiście pomimo paru problemów, takich jak nieraz załaduje nam dwie kulki, albo rączka przeładowania nie chce się do końca wycofać na sam koniec, albo też zapomnimy o tym, no to możemy mieć lekki problem, bo wtedy, jak sami widzicie, nasza strzelba nie chce strzelać i żeby strzeliła, to musimy naszą rączkę przeładować do przodu i potem wystrzeli sama. Sami widzicie, jak to działa. Więc jeśli bawicie się A G M-em, mocno do tyłu, mocno do przodu i dopiero spust. Dziwnie to brzmi. No ale mniejsza z tym. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. A G M-a, tak jak polecam, tak też i nadal polecam dla osób, które nie wiadomo co by się działo, nie mogą sobie po prostu dozbierać większych pieniążków. Za siedemdziesiąt złotych jest to jedyny słuszny wybór, który szczerze, jako jedyną też taką zabawkę nie nazwę zwykłym odpustowym złomem, tylko czymś, czym naprawdę można pójść nawet na A S G i się postrzelać. Ale tak jak mówię, jeśli masz pieniądze, jeśli masz możliwość i jesteś cierpliwy, to po prostu dozbieraj do jakiegoś sensownego pierwszego elektryka, bo A G M jest fajny, owszem, ale Tylko i wyłącznie, jeśli, tak jak mówiłem, jesteś ograniczony bardzo mocno budżetowo. Wtedy ta replika jak najbardziej na plus. Czemu ja strzelam, jak nie ma kulek? Lubię ten dźwięk A G M-a. To jest fajne akurat. Jest taki zabawkowo-sprężynowy, metaliczny, ale jest ok. Więc ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Ja Wam życzę miłego dnia. Nie zapomnijcie o łapce w górę. Jeśli tak, napiszcie może jakiś śmia-, śmiało swój komentarz. Napiszcie też, co sądzicie o A G M-ach aktualnie, bo z tego co pamiętam, przynajmniej ja pamiętam jeszcze te stare A G M-y i przynajmniej mi wydawały się nawet wykonane dosyć solidniej i nie miałem z nimi żadnych problemów, tak jak to bywa dzisiaj, a to była jakby nie patrząc nówka sztuka. Przy okazji takiego A G M-a możecie wygrać, tak więc zapraszam na Facebooka, link w opisie, możecie tam śledzić mojego fanpage'a, e, Stilgar Y T, jak dobrze pamiętam, na Facebooku i tam będą losowania. Tak więc ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zapraszam na Instagrama, Snapchata, łap, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wysyłajcie do znajomych. A G M zero zero trzy. Moim zdaniem jedna z najfajniejszych replik, jeśli jesteś naprawdę mocno ograniczony budżetowo. By nie powiedzieć, że jest to jedyna replika, która ma jakikolwiek sens. A ja tymczasem się zmywam, bo wieje coraz mocniej. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, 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 pa.